Najwyższa kondygnacja kamienicy przy ulicy Kraszewskiego została już zdjęta. Rozbiórka prowadzona jest powoli i starannie, żeby nie uszkodzić przyległych kamienic. A dziś debatowano o niej podczas posiedzenia Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego.
To, co zostało teraz po tygodniu, ono w pionie zagraża zawaleniem. Ale tylko i wyłącznie w pionie, dlatego dzisiaj spotykamy się o godzinie, w godzinach południowych, żeby <clears throat> popracować nad tym zawężeniem strefy zero.
Czekają na to przedsiębiorcy, którzy chcą wrócić do swoich lokali. W trakcie rozbiórki zabezpieczane są ślady, aby zgromadzić jak najwięcej materiału dowodowego.
Ręcznie każda cegła jest zdejmowana, odbijana, zdejmowana na dół do pojemników, odwożona na plac do, do Dopiewa i tam układana tak, jak kamienica wyglądała w rzeczywistości. Każde piętro i każdy fragmencik, czy on był od frontu ulicy, czy on był od, od tyłu.
W ten sposób prokuratura chce ustalić przyczyny pożaru i wybuchu. Działania ratowniczo-gaśnicze strażaków zakończyły się w poniedziałek.
Jeżeli chodzi o obiekt, czyli budynek, który uległ spaleniu, to został przekazany zarządcy nieruchomości. Natomiast teren wokół, tak zwana ta strefa zero, został przekazany policji.
W czwartek dwóch strażaków zostało wypisanych ze szpitala specjalistycznego w Siemianowicach Śląskich. Ostatni z poszkodowanych wciąż znajduje się w poznańskim szpitalu przy Szwajcarskiej. Strażacy ponieśli też znaczne straty materialne.
dwieście tysięcy złotych to są wstępne szacunki, jeżeli chodzi o sprzęt w zakresie termowizji, czyli mówimy o kamerach termowizyjnych. To jest mały wycinek tego wszystkiego, co uległo uszkodzeniu, zniszczeniu.
Strażacy będą więc starali się o dotacje i rozmawiali już o tym z władzami samorządowymi.
Będziemy teraz pracować nad poprawkami do budżetu, zgłaszaniem poprawek i ewentualnym wykorzystaniem rezerw budżetowych i to będą środki, które należy przesunąć tutaj na rzecz strażaków. Ja myślę, że tutaj będzie ponadpartyjne i nikogo nie będzie trzeba przekonywać do tych poprawek. Tak jak słyszymy, straża-, dla strażaków jest istotnym mieć sprawny sprzęt, istotnym jest to dla nas, dla mieszkańców, żeby mogli działać skutecznie przeciwko pożarom.
Na następne posiedzenie komisji zostaną zaproszeni poszkodowani mieszkańcy oraz inspektor nadzoru budowlanego. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.